Już w najbliższy weekend jedziemy na studzianki pancerne. I zabieramy ze sobą teciaka. Jednego. Bierzemy sto trzydziestkę, czyli siedem szóstkę. To nie był czołg, który odpalił i spuścił. Będziemy do niego dokładali tą galanterię, którą tutaj widzicie. No, wkładamy wyposażenie, żeby było śmiesznie i żeby wyglądało jak najbardziej profesjonalnie. Skrzynki już tutaj poleciały do środka. Że ja Was zapraszam do materiału.
Bokiem wchodzi.
Nie, one wchodzą wszystkie tędy.
No, właśnie, ale bokiem.
Te skrzynie.
Ale musisz bokiem jechać. Która druga idzie? Bez znaczenia.
Bo bez, bo te, te idą na koniec. To tak na dobrą sprawę to zobacz, pierwsza, pierwsza była jako ostatnia.
No. Park jest schowane.
No. Trysnąć się kurna w kolor i będzie jak znalazł.
Gomatem by tak ładnie połapał.
No, a tu gaśnica.
Gomacikiem to by tak pięknie pyknął.
Aj.
Aż normalnie by.
Jest zrobione na wzór tutaj tego, tych spawów.
No właśnie tak patrzę, że to i takie nawiązanie.
No.
Idealne. No coś dobrego na studzianki.
O, będzie się świecić nawet.
Pokażę.
Zobaczymy. A klakson gdzie był? Po lewej chyba stronie, nie?
Tutaj.
A.
A kostka nie jest hermetyczna.
Nie bardzo.
No też wszedłem przez ten zewnętrzny, tylko był ten w środku. Prostokątną teraz?
Gaśnica. Luzem czy... Radziu? Gaśnica luzem? Czy tam, czy za, za kierowcę?
A to jest, wiesz, ta to jest taka, wiesz, gaśnica w kit.
Tu taka dwójka powinna być, Radek?
Co?
O, taka dwójka to powinna być?
Co, co?
Gaśnica.
Wiesz co, to powinna być taka srebrna, ale to jest taka, wiesz, taka stara, taka jak no w buzetkach, taka kurna.
Tak, ta stara? Ta mała, taka kilogramówka halonowa.
No, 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 no. A, no dobrze, dobrze. E, na pewno
Miał być jak choinka.
No. Masz oświetlenie.
Bo coś tam z żyroskopem się kojarzy, no.
ten jest wojenny.
Żyroskopowy. Żyroskopowy wskaźnik kierunku.
To masz e, diodowe, to masz takie, wiesz, punktówki, no nie?
Nie, to jest prędkościomierz, tylko ten y, gaz, A A i tak dalej.
A znalazłem to widziałem to na żywca.
No, zobacz, masz, widzisz?
No i tak, linka idzie, no.
Inka, no.
Się odpalił.
Nie, bo mi się skojarzyło z żyroskopowym wskaźnikiem kierunku z dwójki.
U, tu, tu, tu. Zawsze można go cofnąć, nie?
Tylko że on jest niestety, on jest tak, on jest niestety dupnięty, ale to wiesz.
Kurwa, jak to przyniosłem?
A tu, czekaj, co to?
Obrotomierz.
Oryginales, nie?
Tak.
Jezu, dobra, kurna, pierdziele, przecież to się...
Dobra, tylko załapię i kurna potem psiu, psiubo, psiubokrętem. Zaraz przyjdę.
Tu masz mas, jeden jest masa, masz minus plus.
Ale... Tak, tylko wiesz, chcemy zobaczyć, czy tutaj do tego, bo do masy, bo to prawdopodobnie jest izolowane.
Tak? Jest odizolowane prawdopodobnie. Tu masz.
Jaki grzyb?
Nie działa.
Nie no, kurwa musi, no. Nie przyjaciel.
Czekaj, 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 czekaj.
Kurwa, co tu jest?
Gdzie masz łomy?
Nie, no to tutaj można na piszczyku. No, mówię, też można. No.
Pokazuje trzysta dziewięćdziesiąt, czyli jakby cofka była... No, trzysta dziewięćdziesiąt jest, bo mam dwieście. Czyli cofka jest sprawna, tylko teraz tak.
Cholera wie, czy jest faktycznie.
O, tu jakieś poszło przepięcie.
Gdzie?
E, na sygnale.
A masz prąd w ogóle? A nie.
A. Bo nie te, o, po, po.
Lampę wyłącz.
Aha, okej.
A teraz?
Po, pozamieniana jest.
Instalacja.
No jest, zobacz jaki sygnał, patrz na lampę.
No możesz forsem nadawać.
A teraz nawet ci nie zapikoczę.
No to teraz trzeba sprawdzić, który jest którym zamieniony.
Nie no, wiadomo, który jest który, no bo tutaj dochodzi jeden.
No dobra, no to tu jeden, a drugi w lampie. Pod tą kostką.
A ja ci powiem, że do sygnału dochodzi dwa.
No ale masz plusa.
Masa jest oddzielnie przewodem.
No ale masz jeden plus, drugi minus, nie?
Ale przewód do sygnału dochodzi przewodem. Tak w siedem dwójkach jest.
A tutaj nie, tu masz masę, masę, ka karoseria jest masą.
Nie masz, nie masz masy w siedem dwójce z tego, tylko masz...
Bardzo ciężką masą.
W siedem dwójce z tego co pamiętam chyba były dwa przewody. Plus i minus szedł e, przewodami. Nie szedł z masy. E, z kadłuba.
Fu, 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 fu.
O ile dobrze pamiętam. A mogłem się pomylić.
Znając życie, pewnie niebieski. To może być ten niebieski.
Znaczy to są któreś z tych trzech, co wychodzą te ekranowane.
Ja mówię o tym, co jest w tym, w lampie.
No któryś z tych dwóch trzeba zamienić z sygnałem.
Zaślepki do noktowizora.
A nie, no coś tam, coś tam ruszy.
Tomek, z zaślepki do noktowizora do przewodu.
No akurat było, no.
Casting prądu się odbywa właśnie.
Zobaczymy. Mhm. Za dużo było tego, już piątka poszła. Musisz dać siedem i pół.
A wiesz, że teraz muszę iść tam, później iść tam.
A szajbus, czekaj, może szajbus ma.
Później. Obsłużone, nie nic, no co ty?
Bo to jest ruskie drugowojenne.
Działa.
Masę, masę przeciwwagową.
Antenozaur jest gdzieś tu, nie?
Dopiero wtedy załącz.
Nie.
Nie, tu jest, zobacz.
Nie, na górze.
Tak.
Tu jest antena.
Bo nie wiedziałem, czego tam machać za ten, bo to...
Ta nie wie. Dobra, może być i krótka. Nie będzie.
Ważne, że będzie.
Tak jest.
Na krótkich częstotliwościach chodzimy.
I teraz muszę jakiś kurna Jan Chryzostom podpasek, żeby to wiesz.
A gdzie są te, te co były ostatnio?
No właśnie schowane są gdzieś.
Rzemyczki.
Dobra, idę poszukać.
No i pięknie, no i będzie przyszykowane elegancko. Na studzianki.
Jutro wieczorem. Mar. Ale co, przez drugi go ładowałeś, żeby napięcie było?
Nie, bo ten coś kurna jest słaby, ten, ten, o ten.
No tamten nie ma napięcia w ogóle.
Zaraz go oszukam i pójdzie.
No tak, przez drugiego.
Byłeś na forcie dzisiaj?
No a jak?
Robiliście tą trzy czwórę?
No, przygotowana. Nieźle to wygląda, mi to się podoba. No macie. Pierwszy dzisiejszy transport przyjechał i pierwszy zestawiany jest Teciak z Bumaru, czyli M jeden.
Jeszcze. Widzę, widzę, tutaj widzę. Dobra, będzie i do tyłu. Ile jeszcze? Eee, Radzio! Patrz na mordę, czy dobrze. Radek! Patrz na mordę, czy dobrze. Wiesz, żeby stały ten, yy, mordy dobrze. To chyba już jest. Bo moim zdaniem jeszcze nie, moim zdaniem do tyłu. Gdzie? Chyba, chyba teraz tak. No i chyba tak. No bo tam brakuje u mnie. To co jest? trzy centymetry w prawo, bawimy się czy stawiamy? A dopniemy go w trakcie stawiania?